Heniu mój, Heniu mój, przyjacielu mój, ha, ha, przyjacielu mój. Heniu, ale ja taką piosenkę chciałam zaśpiewać tobie i dzieciom. Mogę? O tobie, o Heniu? Nie? A bajeczkę mogę jakąś opowiedzieć? Heniu, mogę? Heneczku. Mamy dla Was dzisiaj fantastyczną bajeczkę. Tutaj oczywiście Justynka i Henryś. Chcieliśmy zacząć piosenką, tak by sprawić, byście mieli fantastyczny dzień, ale Heniu nie bardzo chce. Heniu, to opowiem bajkę. Uwaga, uwaga. Bajka o sąsiadach. W jamie na polanie zając Feliks ma mieszkanie. Jest to bardzo mały domek niedaleko od poziomek. Zaraz obok tych poziomek pani Pszczółka ma swój domek. Obok pani Zającowa, a na dworze mądra sowa. Miło mieszkać tak w gromadzie, w licznym i przyjaznym stadzie, co pomogą i doradzą, którzy nigdy cię nie zdradzą. Heniu, spróbujemy piosenkę? Heniu, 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 tralala, Henek strasznie. Naprawdę? Heniu strasznie fajne fafle ma. No to śpiewaj sam. Ja tylko chciałam fajną zaśpiewać, taką dla ciebie. I żeby dzieci ją poznały. No przykro mi, ale nic z tego nie będzie. Dzisiaj tylko bajeczka o sąsiadach. Napisała ją dla nas pani Ewelina Lichman. Zapraszamy Was już na kolejne audycje. No nie wiem, no Heniu, pożegnaj się z dziećmi chociaż, co? Do zobaczyska, kochani. Pa, pa!